Siemanko, siemanko, witam was. 13 października mamy i zobaczcie. Oram po kukurydzy, jeżdżę bardzo powoli, bo jeszcze tak wolno nie orałem, powiem szczerze, nie? Jeżdżę traktor, nie da rady, bo dam mu półbieg dalej, on idzie, o. Zobaczcie, o, idzie na C3. No a tutaj jest, akurat tutaj to już nie. Ale to jest gliniaste pole. Zobaczcie, jak to leży odłożone. A jak jadę szybko w glinie, to ona się przewraca parę razy. Także no wiecie, trzeba powoli to jechać, żeby to się odłożyło. A rabę okryje tak, bardzo ładnie kryje kukurydzę, zobaczcie. Fajnie sobie radzi z tą kukurydzą. No potalerzowałem tutaj. Ale nic się nie zapycha. Ani razu. Ani jakieś kubki, zobaczcie, wszystko odkłada ładnie. Ciężka tutaj ziemia jest. Tego powoli oram, bo kuźwa. Muszę zerwać jakieś te. I tak już urwałem tego bolca od Vario. Był po prostu stary. O, widzicie. Urwał się, zmęczył się. No. Dobra, obrócę i zaraz się widzi. Płytko ją mam ustawioną. Ona tnie nam to trochę, widzicie. Jednak trochę jest to pocięte. Może z brony by kurwa to... Tyle bym bronami zrobił, co to zajeździł. Abym tego nie rozerwał. Więc... Ale myślę, zaczepię talerzówkę i płyciutko. Będę wczoraj wyorane, dzisiaj dokończone poprzeczki. Schnie. Ale zobaczcie, jakie to jest ten, no, płaty. Witam Was, zobaczcie, listopad. Piękna pogoda. Poplon siany 8 sierpnia. Rzodkiew, słonecznik i groch. Coś tam jeszcze chyba było. No, widać groszek, wszystko kwitnie. Słonecznik zaczyna ładnie kwitnąć. To jest rzodkiewka z ładnym systemem korzeniowym, z taką bulwą dużą. Ale wiecie, co wam powiem? Mamy ciepły październik. Tutaj się czuję jak w ulu. Wszystkie pszczółki tutaj są, mają jeszcze pożywienie. No jest po prostu, jest cudnie, żeby to powiedzieć. Mają z czego jeszcze coś sobie złapać. O, zobaczcie.
Jeszcze jakieś te kwiatki są. Nie niszczę tego poplonu jeszcze. Jeszcze niech sobie stoi. To tak jest poplon pod kukurydzę. Zobaczcie, jaki ten poplon wyrósł. Myślę, że gdzieś tu około 15 ton masy obornika, tak jakby. Jest ten poplon dosyć wysoki, dosyć gęsty. Są tu wszystkie latające owady, zapylające i niezapylające. Każdy coś szuka sobie do zjedzenia. Na słoneczniku, na tym. Pięknie, naprawdę pięknie.